we dwie. Że nie będziemy się bić, wiecie, tak jeden do jednego, tylko zaatakujemy po prostu we dwie. No bo Ewa jest, była mistrzynią świata, tak? <laughs> Ale to też jest mocne, że Karolinka wzięła taką walkę. Karolinka to jest w ogóle naprawdę... Ja dziękuję. A już ona dzisiaj do mnie mówi, nie cały miesiąc do walki, ona do mnie dzisiaj mówi, że ona nie wie, czy ona chce się bić, <laughs> bo nie wie, czy ciosów będzie chce przyjmować ciosy. No ale już później na całe szczęście, wiecie, się to zmieni. Bo ten, już później na drugim sparingu było lepiej, jak ją zmusiłam do drugiego. Mówię, chodź się bijemy. Jeszcze powiedziałam, że ja, o Benek, dziękuję pięknie. Powiedziałam, że jak nie będzie trenować, to jej spuszczę pierdziel. W co się ubieram, nie wiem właśnie, zobaczymy. Ewa mocno trenuje, no my też będziemy robić na pewno dwa treningi dziennie teraz. No, ale postaramy się, no. W ogóle ja na drugą konferencję to jeszcze lepiej się przygotuję, bo na tą konferencję ja trochę tak się, znaczy ja się odpaliłam na tą Ewę, ale ja nie wiedziałam, że Ewa będzie leciała tak po bandzie. O, zaraz dziękuję. A powoli mówić, dobra. Będę mówić trochę wolniej. Mm, co tam? Wcale mu na Karolinie nie zależy, ale komu? No ogólnie wiecie, jeżeli chodzi o Karolinkę, Mateusza i Grzesia, uważam, że żadna z osób nie ma tutaj złych intencji. Tylko właśnie to jest po prostu skomplikowana sytuacja i ja naprawdę wolę się nie mieszać. Trenera jeszcze widzowie musimy wybrać. Zastanawiam się nad moim starym trenerem, bo on był bardzo dobry, tylko że on trenuje w Uniku, a to jest daleko. Hejka, cześć, cześć. Ale wiecie, to jest wszystko takie na szybko, bo my dopiero się dowiedziałyśmy, ja jechałam, miałam inne plany, chciałam zostać na dłużej w Niemczech, a tu nagle, wiecie, telefon dostaję, że ten, yy, że mam walczyć. Czy nie jest mi przykro, że Grzesiek uderzył naszego przyjaciela Irka? Ale w ogóle było mi przykro. Ja powiedziałam Irko, Grzesiowi, że przesadził z tym. Że, że uderzył. Bo wiecie, Irek siedział, nawet się nie przygotował. To jest coś innego, nie wiem. Ja powiedziałam mu, przecież, bo jak byłeś na niego zły, to czemu się z nim nie powyzywałeś? Czemu z nim nie skonfrontowałeś się? Tylko lecisz od razu z liścia. Irek miał okulary na sobie też. Mogło się coś stać. Lanta, dziękuję. Ale wiecie, mi się wydaje, że Grzesiek tak po prostu funkcjonuje. Że on po prostu ma potrzebę mówienia wszystkiego.
Misia, dziękuję. No nie wiem, czy pokazać. Kto dał Irkowi z liścia? No i no ten, Hellboy. Hejka, cześć, cześć. No, ja, ja ogólnie w szoku byłam. Irkowi tylko po okulary poszłam, bo mu spadły. Pocieszałam później Irka, się nie martwił. Tu specjalnie wstawia fotki, żeby sprawić owcy przykrość. Nie wiem, jakie są jego intencje ogólnie. Mi się wydaje, że po prostu Hellboy to chyba by chciał mieć taką publiczną relację, wiecie, że jest z kimś, mówi o tym, chwali się, cieszy się, wiecie, tym wszystkim też razem dzieli się z ludźmi. A to, to nie jest miejsce na taką relację, dlatego że Karolinka ma jeszcze, Karolinka ma jeszcze nierozwiązaną sytuację tutaj z owcą, bo mieszkają razem. Cześć, cześć. Co zrobiła? Kiedyś wyciągną wszystkie rozmowy, tak? Nie wiem, no. Nie wydaje mi się, żeby Grzesiu był złą osobą. W każdym razie, no mówię, no nie myślę. Nie wydaje się po prostu, żeby ktokolwiek miał tutaj złe intencje, aczkolwiek no... Tusz do rzęs. Ja teraz używam takiego, zaraz on jest taki. Opóźnia. Jezu. Czemu? Dziękuję, Angelika, za serducho. No w ogóle ten, widziałam, <laughs> miałam taki dzień. <coughs> Obudziłam się kiedyś, bo mi się śniło, yy, że siedziałam w więzieniu razem z bombą i obudziłam się bardzo wcześnie rano i nie, nie wiedziałam, co mam robić, więc odpaliłam sobie, o dziwo, nie TikToka, tylko odpaliłam YouTube'a. I na YouTube yy, znowu widziałam samą siebie, <laughs> jak, yy, bo wtedy było to było po tym filmie i zobaczyłam, że tam komentował to Nitro, że skomentował to Wardęga i wiecie, sobie myślę, kurde, no nie chcę się tego oglądać. Ja sobie tak później z ciekawości włączyłam i zobaczyłam ogólnie, bo ja nie oglądałam w większości tego filmu i zobaczyłam, że ogólnie w tym filmie o nas, no to jest ogólnie mnóstwo bzdur, tak jak wam mówiłam na początku tego live'a, ale to już nie będę tego poruszać tematu. No ja tak byłam ciekawa i myślałam, że totalnie mnie zjadą, nie? Ja zawsze jestem przygotowana na chyba <laughs> najgorsze. A wiecie, że nawet nie było tak źle. Sobie myślę, a no mówię, jak jestem całkiem ładna, <laughs> a to dobrze. A to już cała reszta się nie liczy.
Nie wiem tylko, o co Wardędze chodziło z tym Denisem. Nie mam pojęcia. Bo ja z Denisem na pewno nic nie robiłam. Ani Karolinka. Z żadnym Denisem. Ja nigdy z Denisem się nie spotkałam. Opuść na głos. Kurczę, nie wiem, co zrobić. jedenastego stycznia. Teraz lepiej, czy reset robić? Teraz okej, okej, dobra. To super, jest dobrze. Już okej, okej, super. Nie wiem tego. Czy boję się walki? Nie, nie. Ja, ja walczyłam, słuchajcie, przecież ja walczyłam ostatnio e, praktycznie e, jedna na dwie. <laughs> Bo, bo wiecie, Klaudia to, Klaudia, ja szanuję ją bardzo za odwagę, bo Klaudia e, wyszła do walki, gdzie ona dwa dni się tylko przygotowywała, bo się po prostu dwa dni wcześniej dowiedziała. No to naprawdę, wiecie, trzeba mieć odwagę, żeby coś takiego zrobić. No ale wiecie, no nie, nie... Chodzi o to, że na przykład Danielce było łatwo ją pokonać. Ja najpierw zwalczyłam z Sandrą, no to Sandrę tam rozwaliłam i nagle, wiecie, musiałam zaraz ja zmęczona, gdzie ja się naprawdę na tej Sandrze, no już dużo, dużo zrobiłam. Zmęczona musiałam zawalczyć z Danielką, która trenowała dużo, bo ona jest ogólnie, no ona jest mocna, mocną zawodniczką. Nie powiem, że nie. Gdzieś tam mi się też udało, ja też dostałam od niej ciosy, wiecie, mocne. Już udało mi się gdzieś tam ją do, dopiąć do tej klatki raz. A jest wyższa ode mnie, cały czas idę naprzód, więc nie boję się, nie boję się naprawdę dostawać ciosów, bo to tak, to tak nie boli. W walce nawet tego tak nie czuć, powiem wam tak. Ja nie, jakby czułam ciosy, ale bardziej się skupiałam na tym, żeby je po prostu, żeby bić. Musimy wygrać. Postaram się. Eee, myślę, że za ty... Nie myślę, że ja zbieram hejt czasami za Karolinkę. Wiecie, my z Karolinką się zawsze będziemy wspierać. I, i nawet jeśli bym zbierała hejt za Karolinkę, to, to z dumą będę zbierać ten hejt, wiecie? Karolinka jest moją siostrą, naprawdę ją kocham i chcę ją wspierać zawsze. I to też nieważne, czy, czy ma hejt, czy nie ma hejtu. Kurczę, nie mogę znaleźć eyelinera. No. Ferrari z kim będzie walczył? Nie wiem. <laughs> Co, Ferrari będzie walczył? Nie wiem, wiecie widzowie, ja ogólnie powiem wam tak, że ja z całą kartą się nie zapoznałam jeszcze. A po moim panelu ja udzielałam wywiadów, więc nie widziałam za bardzo drugiego panelu.